Tutaj w Szwajcarii, tak jak już kiedyś wcześniej mówiłem, co wioska, to inny <laughs> język. No może przesadziłem, że co wioska, ale to są takie kantony, na przykład niemiecko-francuskie, że w jednym miasteczku mówią po niemiecku, a pojedziesz dziesięć kilometrów do drugiego miasteczka i tam już po francusku mówią, a po niemiecku się w ogóle nie dogadasz, nie ma takiej możliwości. <clears throat> Czemu to mówię? Czemu to mówię? Mówię to dlatego, bo tutaj, no bo ogólnie elektryk to jest elektriker. No, ja jestem elektriker. Ale pracowałem w takich rejonach, gdzie nie byłem elektrykier, tylko byłem elektromonteur. I to niektórzy tak z dumą mówili, że on jest elektromonteur. No ja, ja jak widać po mnie, jestem człowiekiem wychowanym za komuny. A za komuny eh, człowiek, który wykonywał tak zwaną pracę fizyczną, szanowany nie był. Szanowana była praca umysłowa. Ktoś w biurze pracował, to tak. Natomiast elektromonteur to nie był powód <laughs> do szacunku. A tutaj oni to tak jakby się chwalili, nie? Że on ma takie stanowisko, takie ma elektromonteur. Ale w tym kantonie, gdzie teraz pracuję, nie jestem ani elektryker, ani elektromonteur. W tym kantonie jestem sztromer. A czemu sztromer?
Pracowałam na niejednej budowie, jako zaopatrzeniowiec, higienistka i formierz, ale rzuciłam formierkę dla giserki.
Wyłączyłem się, bo przyszła pani, co myje okna po wodę, a wody nie ma. No więc, tak jak powiedziałem, w tym kantonie jestem sztromer.
Prąd po niemiecku to jest Strom. Dlatego jestem Stromer.
Kotlet, bakłażan, szynka, ser, ho, ho, ho.
O, pan kanapka. Co tu pan ma?
A to wszystko, czego pani chce.
A z kiełbasą?
A może być z prezydencką?
Boże święty, to pan?
Choinki sprzedają w Szwajcarii. Sprzedaje je Migros Garden. Frisch aus der Region. Czyli świeże z tego regionu. No i taka świeża choinka. dziewięćdziesiąt, sto dwadzieścia, trzydzieści franków. Później większa sto trzydzieści, sto sześćdziesiąt centymetrów, czterdzieści pięć franków. Później taka do dwóch metrów, no sześćdziesiąt franków prawie. I już taka dwa i pół metra, a to nie do domu chyba dwa i pół metra. A co nie, no, może też być, szczególnie w starym budownictwie, osiemdziesiąt franciszków. No i są przykładowe choinki, jakie są tam do nabycia. Oferta do dwudziestego czwartego grudnia tego roku. Czyli jak się to mówi, choinki w ciągłej sprzedaży. No a my co tam robimy? No, porządki robimy na budowie. Eee, zbieramy materiały, bo tam już na ukończeniu jest budowa. Coś gadał, że teraz już pojadę na tą starą, co byłem wcześniej. Chociaż tam też chyba nic nie ma do roboty. A coś mówił, że jakieś kable trzeba ciągać. No zobaczymy. Tu jest takie dość spore centrum handlowe. W takich miejscowościach, gdzie jest osiem tysięcy mieszkańców. W Polsce nie ma takich centrów handlowych. Nie buduje się, nie opłaca się. Nie zarobią na siebie. A tu jakoś zarabiają. No ale wiadomo, tu ludzie mają więcej pieniędzy.
Kolędnicy. <laughs> Szwajcarscy kolędnicy. Takie piękne lampy zamontowałem. Wygląda teraz jak wjazd do jakiegoś drugiego hotelu. No takie end montaże. Tu zacząłem robić te zamykanie tej bramy, ale się okazało, że brakuje jakiegoś czujnika. O, nie ma światła, światło zgasło. No i to nie dokończyłem. Kable wiszą, bo nie ma jakiegoś czujnika. Mieli przyjechać z tej firmy, co to brama, bramę zakładała, założyć. Ale jak to w Szwajcarii, <clears throat> nikomu się nie śpieszy. Tu mam taki kabelek jeszcze. Tu muszę pociągnąć z tej szafy. <clears throat> O, byłem na warsztacie i zapomniałem znowu te końcówki dziesiątki. A, nieważne. Nie pali się. Tu ma być pompa, której jeszcze nie ma. Zasilanie mam już pociągnąć. A to nie dzisiaj, to jutro. Dzisiaj już jest po, po czwartej, to już nie ma co zaczynać nowej roboty. Było zimno, teraz się ociepliło w miarę. Około dziesięć stopni jest, także jakby, jakby się zima cofa. Znowu się sezon narciarski nie uda.
Chcielibyśmy skomunikować się z panem Duńczykiem.
Z Duńczykiem, powiada pan.
Mm.
Nie znam człowieka.
Hmm, to dziwne, przez dwa lata był pańskim pracodawcą.
Tak, nie pamiętam.
Tak.
Może byłem wtedy chory.
W spokojnej Szwajcarii <laughs> Polakowi się akumulator rozładował, co wywołało sensację, wszyscy się interesowali. Oczywiście nikomu nie przyszło do głowy, żeby powiedzieć, ty to może masz start kabel, to bym, bym podjechał ze swoim akumulatorem, byś sobie odpalił. Nie, to jest za trudne.
A ja nic nie mówiłem, bo, <laughs> bo miałem zapchany bagażnik, musiałbym wszystko wyciągać, żeby start kabel. Eee, no kable do odpalania, nie? To się nazywa start kabel. <clears throat> Żeby wyciągnąć. Ogólnie był piątek. Eee, nie, może inaczej. Zaczęło się od tego, że zacząłem jeździć na krótkie odcinki, nie? Tu mam do pracy dziesięć minut. Akumulator nie ma się kiedy naładować. To po pierwsze primo. Po drugie primo ultimo. Ja jak jadę rano, to sobie włączam grzanie foteli, nie? Bo mam skórę i mi w tyłek zimno. No i wiadomo, że takie grzanie foteli to trochę prądu bierze. I już zauważyłem pewne, już jakiś czas temu zauważyłem pewne objawy, bo w aucie jest tak zrobione, że jak akumulator jest słaby, to komputer odłącza wszystkie urządzenia, jakie tylko są niezbędne, zostawia, wszystko inne odłącza, żeby starczyło prądu na odpalenie. I kilka razy zauważyłem, że przyszło, przyszedłem, odpaliłem auto, <clears throat> a tu zmieniarka zaczyna płyty wyciągać, jedna po drugiej i sobie zapisywać do pamięci. To, co to znaczyło? To znaczyło, że nie miała przez jakiś czas prądu, że komputer odciął od zmieniarki prąd. I tak sobie myślałem, no chyba słaby już akumulator, będę musiał podładować, ale tak, no to trzeba przedłużać jakiś, to nie mam. I tak odkładałem z dnia na dzień to odpalenie, oj, to ładowanie. No i w piątek postawiłem auto i no, auto ma dociąganie drzwi, dociąganie bagażnika. Parę razy coś tam pootwierałem drzwi, bagażnik. A wiadomo, to wszystko ciągnie prąd. No i ja w piątek już jak na szpilkach siedzę, bo do czwartej tylko pracujemy, już że weekend. Siadam do auta, a tu bu, i tyle. No i musiałem wyjąć prostownik i ładować, no i się wszyscy zlecieli. Sensacja w spokojnej Szwajcarii. Polakowi się akumulator rozładował. Chodzą, zaglądają, kiwają głowami, pytają się dlaczego. <laughs> No dlaczego, no? No. Może stary już jest. Ja mówię, no młody nie jest, a pięć lat akumulator. Ale ja kupiłem taki specjalny, mówię, drogi akumulator z gwarancją na osiem lat.
Naładowałem, zobaczymy, co to będzie dalej. To już nie zostało dużo, trzy tygodnie. I jadę na, do Polski na ferie zimowe. To sobie gdzieś tam podjadę akumulator sprawdzić, czy on jeszcze trzyma napięcie, czy to już faktycznie kaplica.
A, Alpy. Tu się oddycha. Nareszcie czuję, że jestem wolny.
Niebo gwieździste nade mną, a wszystkie banki przede mną. <laughs> Jest klucz.
Co, nie boisz się, że go okradną?
A co pan? Przecież jesteśmy w Szwajcarii, prawda?
A ja, natürlich, ich habe vergessen.
Proszę.
trzydziestego listopada, ostatni dzień listopada. Dzisiaj jest ostateczny termin oddania elektryki w tym budynku. No ale niestety <laughs> nie było to możliwe, nie jest to możliwe, bo pompa ciepła, oto to czerwone, przyjechała dopiero dzisiaj. Ale i tak nie ma wszystkiego, bo jeszcze tutaj ma być jakieś urządzenie, ten gruby kabel, co tu idzie, to ma być zasilanie do niego. Strasznie dużo prądu te pompy ciepła biorą, ja nie wiem, jak to się opłaca. To niby prąd w Szwajcarii z elektrowni atomowych to, to nie jest drogi i, i nie dymi, tak jak w Polsce. No ale mimo wszystko coś tam ten prąd kosztuje. Także ja nie wiem, jak się na tych pompach ciepła. Myślę, że to jest kiepskie <laughs> rozwiązanie. Pompy ciepła. No nie wiem, czy będę podłączał to dzisiaj, czy nie. Tak jak mówiłem wczoraj, coś gadał o jakiejś tej budowie, gdzie byłem, że tam coś trzeba jakieś kable ciągnąć razem z kolegą. Patafian jeden, kurde. Był tu taki wczoraj jeden, <clears throat> co nie mógł dojść, jak tam podłączyć coś tam. I wziął o to, co jest teraz, co zakleiłem. Wziął to, włączył do góry. Nie wiem, czy on, czy ktoś inny, ale raczej on, bo on tu grzebał. Włączył to do góry, a to jest zasilanie tamtej szafy. Eee. <laughs> No i dzisiaj ja ciągnąłem zasilanie A to, co jest podłączone z tej szafy, ciągnąłem zasilanie do tej pompy ciepła, która przyjechała dzisiaj. A te przewody, co tu wiszą, to jest właśnie zasilanie tej szafy z głównej szafy. One nie są podłączone, bo y, od dwóch tygodni czekam na końcówki dziesiątki. No i tu był prąd oczywiście w tych przewodach i się dotknąłem palcem. No i mnie, no i mnie kopło. Na szczęście ja mam taką jakąś rezystancję skóry, że y, jakoś nie odczuwam bardzo mocno, y, jak mnie prąd, jak to się mówi, popieści. To już kilka razy mnie nawet trzysta osiemdziesiąt. No trzysta osiemdziesiąt jak kopnie, yy, to jest bardzo odczuwalne. trzysta osiemdziesiąt jest bardzo odczuwalne. Natomiast dwieście czterdzieści, no to tak, takie, takie czuję swędzenie. Oczywiście nieprzyjemne, o zaraz ręka wraca, nie? Ale żadnych konsekwencji nie ma.
No ja dzisiaj jeszcze muszę zrobić trzy miliony, a już czwarta godzina. Ja po nocach tu siedzieć nie będę. Ja też mam dom i dzieci.
Kontynuuję cykl świąteczny. <laughs> Dzisiaj pierwszego grudnia, więc tak mnie naszło. Tym bardziej, że dzisiaj rano znalazłem pod drzwiami prezent. To w Szwajcarii już chyba Mikołaj chodził. Nie wiem, kto mi ten prezent przyniósł. Albo ksiądz, <laughs> albo właścicielka y, pensjonatu. Ale bardziej ksiądz. Y, No ja jestem, jak widać, co wcześniej już mówiłem, wychowany za komuny. Więc za komuny święta wyglądały nieco inaczej. Uważam lepiej. <laughs> Paradoksalnie lepiej. Chociaż to była komuna, której nie cierpię. Ja całe, całe, że tak powiem, nastoletnie życie spędziłem w latach osiemdziesiątych, <clears throat> kiedy po cudownej epoce pana Edwarda Gierka nagle zrobił się gigantyczny kryzys i w sklepach nie było no, dosłownie niczego. Więc święta rozpoczynały się polowaniem na różne rzeczy potrzebne do świątecznej celebry. <laughs> Ja mam grupę krwi A. To jest najstarsza grupa krwi, z której wyodrębniły się pozostałe inne. Później. Czemu o tym mówię? Mówię o tym, ponieważ moi przodkowie z tą grupą krwi byli mięsożercami. Biegali po lesie <laughs> i polowali na mamuty, a później je jedli. I niestety, no, ludzie z, niestety, no, stety czy niestety, no. W każdym razie ludzie z grupą krwi A są mięsożercami. I ja też jestem mięsożercem. Owszem, tam jakieś warzywko czy coś, wiadomo, jak najbardziej, ale mięso musi być, to bez mięsa to jest w ogóle obiadu nie było. Jakieś naleśniki to na deser można zjeść. No i niestety bardzo mi doskwierało to w latach osiemdziesiątych, że tego mięsa nie było. Ja nie mieszkałem na wsi, nie mieliśmy gospodarstwa. W związku z tym byliśmy zdani tylko na to, co można było kupić w sklepie, a w sklepie nie można było kupić nic. Więc okres świąteczny zaczynał się polowaniem na kiełbasę, na szynkę, na boczek, na mięso i jakieś tam inne frykasy typu cukierki, czekolada, napoje. No wszystko trzeba było upolować. Nie można było to jak dzisiaj wziąć koszyk, pójść do sklepu i w ciągu powiedzmy pół godziny do godziny zrobić wszystkie zakupy na święta. To było niemożliwe. Zakupy na święta rozpoczynały się no, dwa tygodnie przed świętami. Tydzień to już było za późno. No więc jak już to wszystko człowiek zdobył z trudem, ale zdobył, zawsze jakoś tam się zdobywało. No. Na święta, jak to mówiło się wtedy, coś tam do sklepu wrzucali. Więc jak to wszystko się już zdobyło, człowiek jadł szynkę dwa razy w roku, na Wielkanoc i na Boże Narodzenie. <laughs> Normalnie to nie było można kupić, chyba że w Peweksie. cztery i pół dolara kosztowała y, taka puszka, jak dzisiaj są krakusy, taka czterysta pięćdziesiąt gram. Y, a cztery i pół dolara to była jedna trzecia pensji <laughs> robotnika. No więc robotnik sobie szynki w Peweksie nie kupił, a w sklepach nie było. Więc tak jak mówię, jak już to wszystko się zdobyło, No to nadchodziły te święta. Ja już w Wigilię podjadałem szynkę, chociaż nie wolno było wówczas, dzisiaj już wolno. Ale wtedy się nie jadło. No i była radość z tego wszystkiego. Święta to był zapach szynki, kiełbas i tak dalej. Dla mnie takie były święta. Ja nie mówię, że tak wszyscy mieli. Dla mnie to takie były święta. Święta oznaczało, że mogłem w końcu zjeść do woli szynki, boczku i kiełbasy z chrzanem. <laughs> No, tak. Tak było. I kiedy się to komuna skończyła w dziewięćdziesiątym roku i zaczęły się pojawiać w sklepach na co dzień szynki, kiełbasy, boczki, codziennie można było kupić, to ja uznałem, że właściwie to te święta są już teraz bez sensu. Jak ja mogę mieć codziennie to, co ja jadam tylko na święta, no to co to za święta? <laughs>
Bardzo przepraszam, gdzie pani dostała tę herbatę?
A nie, to córka przysłała mi z Łomży.
Aha.
Dziękuję wszystkim za obejrzenie mojego materiału. Jeśli się materiał podobał, to poproszę łapka do góry, a jak się nie podobał, to łapka w bok. <laughs> Subskrybujcie i komentujcie mój kanał. Pozdrawiam i życzę miłego weekendu.
Śniadanie kończymy i już robimy, panie kierowniku.
Śniadanie to wy w domu jedzcie, bo mi tu reżyser na głowę włazi. Że dekoracja nie gotowa.
Ty, co on za jeden jest?
Kierownik produkcji, Hofander, przyszedł z kobietą i szpanuje. No, kończ, Władziu, i robimy.
Do zobaczenia w Szwajcarii.